Podcast ojca Jakuba Waszkowiaka na temat Pisma Świętego. Zapraszam. Szczęść Boże. Dzisiaj chciałbym z wami omówić dwa słowa. Mamy Księgę Rodzaju, w której jest opis stworzenia świata i również stworzenia człowieka szóstego dnia. I mamy takie słowa, a wreszcie rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na nasz obraz podobnego nam. Naase Adam po hebrajsku, uczyńmy człowieka. Czemu Bóg powiedział tutaj w liczbie mnogiej? Słuchajcie, to jest taka... No, było to powodem wielkiej debaty wśród naukowców. Dlaczego? Wśród egzegetów. Dlaczego Pan Bóg tutaj powiedział w liczbie mnogiej uczyńmy człowieka, nie uczynię człowieka? Przecież Bóg jest tylko jeden. I mamy różne propozycje, słuchajcie. Chciałbym z wami się podzielić tymi propozycjami, które próbują wyjaśnić, dlaczego w tekście mamy liczbę mnogą. I pierwsze to ojcowie Kościoła. Ojcowie Kościoła, czyli pierwsi egzegeci w pierwszych wiekach, którzy oni nie mieli takiej stricte naukowej egzegezy, tylko taka była bardziej, bym to nazwał, homiletyczna. Oni tam dostrzegali Trójcę Świętą. Nie? No ale my musimy pamiętać, że w egzegezie najważniejsze jest odkrycie tak zwanego sensu wyrazowego. Bo ktoś może powiedzieć, a jak się to w ogóle z tym je? Chodzi o to, że mamy przynajmniej dwa sensy w Piśmie Świętym. Sens wyrazowy i sens na przykład duchowy, czy pełniejszy, różnie to jest nazywane, tam się jeszcze dzielą na inne segmenty, ale chodzi o co, tak mówiąc prostym językiem. Chodzi o to, że pierwszym autorem Pisma Świętego jest Duch Święty. Duch Święty, który działa poprzez autora biblijnego i wyraża pewne idee, które są przedstawione na sposób ludzki. Bóg nie mówi ani po hebrajsku, ani po grecku. To jest nam podane w języku ludzkim, żebyśmy my to zrozumieli. Ale po tym tekstem jest jakaś treść. I ta treść czasami jest głębsza niż domyśla się sam autor, ponieważ wystarczy tutaj przytoczyć Paschę z Księgi Wyjścia, kiedy mamy ten moment, że Żydzi muszą zabić baranka i pomazać krwią odrzwia, w tym sensie futrynę, ażeby anioł śmierci, który będzie przechodził, żeby nie zabił pierworodnych w ich domach. No i wiemy, że w teologii chrześcijańskiej tym barankiem będzie właśnie Pan Jezus. Jak to święty Jan powiedział, chrzciciel, oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, wskazując na Jezusa. I Jezus faktycznie jest tym barankiem, który gładzi grzechy wszystkich ludzi, grzechy świata i On faktycznie nas chroni przed śmiercią wieczną. A zatem to, co mamy w Starym Testamencie, stał się obrazem tylko tego, co się zrealizowało w Jezusie.
Tego autor biblijny w tamtym okresie nie mógł być świadomy jeszcze. Natomiast my szukamy czego? My szukamy tego, co po prostu autor biblijny w danym momencie, o czym on myślał i co on chciał nam przekazać. I to się nazywa sens wyrazowy. I w tym sensie wyrazowym on nie mógł znać jeszcze rzeczywistości Trójcy Świętej i stąd też chciał coś innego powiedzieć. No ale i teraz kolejne propozycje, no to co on chciał nam powiedzieć? Bo jeśli mówimy o Trójcy Świętej w Starym Testamencie, że właśnie też niektórzy biblijni autorzy mogli nie być świadomi głębi tekstu, mógł Pan Bóg jednak jakieś ślady obecności Trójcy Świętej pozostawić w Starym Testamencie. Tak mamy na przykład tego dialogu Abrahama z trzema aniołami, nie? Gdzie raz Abraham mówi do nich w liczbie mnogiej, raz w liczbie pojedynczej. To inne teksty są bardziej przekonujące czy bardziej ciekawe w tym temacie. Natomiast tutaj mamy na przykład tak zwany pluralis majestatis. Pluralis majestatis, czyli na przykład jak król mówił, my, król, postanowiliśmy, nie? No ale wy jesteście sami tutaj. <laughs> No ale tak się właśnie mówiło. Dlaczego? Żeby podkreślić majestat króla. Że nie w liczbie pojedynczej, właśnie w liczbie mnogiej. A ktoś mógłby się zapytać, no ale w czasach, kiedy powstawał ten tekst, to w ogóle używali tego? I mamy takie listy z Tel El Amarny, to jest w Egipcie, z XIV wieku przed Chrystusem. I tam badacze znaleźli takie stwierdzenie Ilani, my faraon. To wskazywałoby na to, że już wtedy było to używane. Kolejna propozycja to liczba mnoga, która wyraża wielość bogactw, które są w Bogu, w słowie Elohim. Elohim ma różne znaczenia. Szczerze mówiąc, to przede wszystkim oznacza istotę nie z tej ziemi. Elohim to jest, może być i Bóg, bogowie i aniołowie, a nawet w Starym Testamencie oznacza sędziów też. Ale Elohim końcówkę ma liczbę faktycznie mnogiej. Tak jak na przykład dawar, słowo, devarim, słowa. Nie? I tu mamy Elohim. Słyszymy już im, to jest rzeczywiście liczba mnoga. I niektórzy uważają, że właśnie Pan Bóg poprzez tą liczbę mnogą ciągle chce podkreślić właśnie to bogactwo, które w nim jest, nie? Że, czy bardziej autor biblijny. Ktoś oczywiście może zadać sobie pytanie, no a czy na pewno mamy prawo tłumaczyć to jako Bóg, a nie jako bogowie? No i tu trzeba się zawsze, pamiętajcie, przyjrzeć temu, czy do tego słowa się odnosi czasownik czy przymiotnik w liczbie pojedynczej czy mnogiej. Bo jak mamy pierwsze zdanie w Piśmie Świętym, że na początku Pan Bóg stworzył niebo i ziemię, to mamy Bereshit bara Elohim et hashamayim vet haaretz, więc mamy Bereshit bara, nie? Na początku stworzył, to jest w liczbie pojedynczej bara, stworzył Elohim, nie? To więc ewidentnie jest jeden Bóg, natomiast na przykład w Dekalogu mamy, że nie będziesz miał cudzych bogów przede mną, Elohim Acherim. Już słyszymy nawet, że jest innych bogów, nie? Acherim znaczy innych.
Więc to jest kolejna propozycja. Inna się odnosi do kosmogonii babilońskiej, bardzo popularnej, Enuma Elish. W tym właśnie opowiadaniu mamy Marduka, który konsultuje stworzenie człowieka z innymi bogami. I on mówi, uczyńmy, stwórzmy człowieka, konsultując to z innymi bogami. I niektórzy uważają, że no, pewnie również i tutaj autor biblijny mógł być zainspirowany tym tekstem, chcąc podkreślić właśnie majestat Boży lub fakt, że Bóg jakby dzieli się tą informacją z aniołami, bo wiem, że aniołowie byli stworzeni przed ludźmi. Niektórzy mówią, no ale dobrze, no ale przecież aniołowie nie mają mocy stwórczej. Bóg i tak będzie sam to tworzył, więc mógłby to powiedzieć aniołom również, stworzę człowieka. No i tak właśnie to nie jest do końca jasne. I ostatnia bardzo przekonująca propozycja w mojej ocenie to jest pluralis deliberationis, czyli refleksja nad samym sobą. Czyli czasami, wiecie, my tak mówimy, że może dzisiaj coś kupię, no albo nawet w liczbie mnogiej, nie? Coś zjemy, <laughs> coś kupimy. I faktycznie, słuchajcie, w tym samym segmencie, bo pierwsze 11 rozdziałów Księgi Rodzaju, gdzie właśnie padają te słowa, uczynimy człowieka, bo to jest pierwszy rozdział Księgi Rodzaju, mamy taką właśnie refleksję Boga w trzecim rozdziale po upadku Adama i Ewy, kiedy Bóg mówi: oto człowiek stał się jak jeden z nas, zna dobro i zło, niech teraz nie wyciągnie przypadkiem ręki, aby zerwać owoc także z drzewa życia, zjeść go i żyć na wieki. I taka refleksja na głos wyrażona. I to ten fakt znowu, że Bóg znowuż mówi jak jeden z nas. I słuchajcie, mamy w Księdze Izajasza w 6 rozdziale takie zdanie, gdzie jest napisane: i usłyszałem głos Pana mówiącego. To mówi Izajasz. I Pan Bóg mówi, kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Odpowiedziałem, oto ja, poślij mnie. Zobaczcie, jakie tutaj jest wymieszanie liczby pojedynczej i mnogiej, że najpierw Pan Bóg mówi w pierwszym zdaniu, kogo mam posłać? I kolejne zdanie, kto by nam poszedł? Jak wydaje się, że ta liczba pojedyncza i mnoga, ona jest nieco wymieszana na podkreślenie, że to jednak Bóg mówi o sobie. I być może faktycznie rację mają ci, którzy podkreślają, że ta liczba mnoga jest przypisana Panu Bogu w tych słowach, żeby podkreślić Jego majestat, czyli to pluralis majestatis, że Bóg nie jest człowiekiem, jest dużo wyżej od człowieka, jest stwórcą, jedynym Panem prawdziwym, jedynie istniejącym, jakby to powiedział święty Tomasz, którym inny nadaje istnienie, a więc ten majestat Boży jest wyrażony również poprzez to sformułowanie. Uczyńmy człowieka, że Bóg o sobie mówi w liczbie mnogiej. Tak właśnie <laughs> jak król, prawda? My, król, zdecydowaliśmy, nie?
Być może to są te propozycje, ponieważ do końca na 100% nie możemy być pewni, ale wydaje się to zasadne, wydaje się to biblijne. Dlatego też mam nadzieję, że was to trochę ubogaciło i okazało się warte poświęcenia tych kilku minut. Serdecznie was pozdrawiam i szczęść Boże!